Siema, siema widzowie! Dzisiaj odcinek ze Steal a Brainrot na publicznym serwerze, tak? Zobaczcie, co mam. Las Poki Combinaciones. To jest mi potrzebne do Rebirtha. Patrzcie, tylko muszę mieć więcej kasy. Więc jeszcze trochę. To jest właśnie to dla was na content. To jest takie o, tu mam takie rzeczy, nie? U góry mam jeszcze jednego joba. Co? Jedno Los Tralaleritas, takie dwa rzeczy. U góry mam Six Seven. Ale odcinek w sumie jest taki po prostu, bo polujemy na co najmniej to, co najmniej na to polujemy. Ewentualnie na to, ewentualnie, nie? Znaczy 6, 7, patrzcie, 6, 7 milionów. Sorki, że tak czasem przerywam, ale jestem chory i jem tabletkę na gardło. Wiecie? Więc troszeczkę lipa. W szkole dzisiaj nie byłem, ale lipa straszna. Już dobrze, bo grałem przynajmniej. Kolega dołączył, ty. Muszę... No nie, no czemu on dołączył niby? On nie ma. On nie może. No ty kurna gnojku. Już przy bazie mi poluje. Co to ma być? Dołącza do mnie. Tak go okradnę zaraz. Nie, tylko czekam na to. Sprzedawca Brainrotów. Poluję na losowe na to. Albo na fragment chakra, no. Nie. Na to lub na to. No coś nie. Nie. No pan się odwalił. O, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Lipa. Dobra, widzowie, szczerze? Mam to gdzieś, okradam go. On w ogóle dołącza sobie na mój prywat. Trudno. Na własną odpowiedzialność.
Cappuccino Clownino.
No dobra, nie. Nie go okradnę. No gościu. Dobra, widzowie, wywalam go szybko z jego własnej bazy.
Cappuccino Clownino.
Nie! No, trudno. Czasem się udaje, czasem się nie udaje. No też w ogóle bez sensu dołącza do mnie. Dobra. Dobra, widzowie, to na tyle w tym filmie. Elo.